Jestem Asia.
Kasia.
Jestem Sylwia.
Razem tworzymy etnoSZU,
Jesteśmy studentkami Katedry Etnologii i Antropologii Kulturowej Uniwersytetu Wrocławskiego. Połączyło nas zamiłowanie do fotografii oraz antropologii miasta.
Ideą naszego projektu jest pokazanie przeciętnemu odbiorcy, czym współcześnie zajmuje się antropolog. W imię tego założenia oraz hasła Szewska zaczyna uczestniczyć, tworzymy, tworzymy i realizujemy projekty, które wiążą ze sobą antropologię kulturową i fotografię. Obecnie jesteśmy w trakcie przygotowań do naszej trzeciej finałowej multimedialnej prezentacji fotografii naszego autorstwa pod tytułem Miasto. I po wyświetleniu pierwszej prezentacji w dwa tysiące dziesiątym roku, która obrazowała e, przestrzeń czy ulicy Szewskiej, e, postanowiliśmy, że wyruszymy poza jej obręb.
Obiekt naszych obserwacji stanowi tym razem przestrzeń Wrocławia. Powołałyśmy do życia akcję do trzech razy, która obejmuje nasze przygotowania. Trójka jest dla nas liczbą symboliczną, bo to już nasza trzecia prezentacja, a poza tym jest nas trzy. Przedstawiamy też trzy różne subiektywne wizje miasta. W tej chwili znajdujemy się w kawiarni Giselle przy ulicy Szewskiej numer dwadzieścia siedem we Wrocławiu, gdzie już piętnastego grudnia o godzinie siedemnastej odbędzie się pokaz tych fotografii.
na który bardzo zapraszamy.